Są w naszym społeczeństwie osoby odważne, profesjonalne, osoby, których najwyższą wartością jest pomoc kobiecie i ratowanie jej życia. No i pani doktor Maria Kubisa jest tego takim największym przykładem, bo za tą wierność swoim ideałom, swojej profesji, za ten głęboki humanitaryzm płaci dzisiaj wielką cywilną cenę, będąc ciąganą najpierw przez służby ścigania naszego państwa, a dzisiaj stawianą w stan na razie zarzutów. I dzisiaj to wydaje mi się pewną powinnością w imieniu społeczności zachodniopomorskiej po prostu pani doktor bardzo serdecznie podziękować.